Cześć, jestem stekman10 i witam Was wraz z kartoflem 1177 w naszej makiecie Battle of Kaschyyyk.
Hejo. Hejo.
I od razu powiem, że tuż po Wigilii, nie tuż, tylko trochę czasu, zbuduję makietę Battle of Geonosis. I zacznijmy. Tu mamy, zacznijmy od strony
Szczególnie jak Wigilia jest w kwietniu w Stekmanie.
<laughs> Wielkanocy, sorki. Tu mamy mój samochodzik z działem rakietą strategiczną, którą zbudował
Ja?
Mła, kartofel 1177.
Nawet nie tylko ja.
No dobra, nieważne. Prawa autorskie zastrzeżone. Tu mamy ten taki od tego stateczku podstawkę. Komandora Spike'a, Łukiego i taki bunkierek, pod którym jest kartofel, podnieś go. Taki klon ARC Trooper.
No powiedz kartofel, kto kartofel? A ja. Dam, dam, dam.
No właśnie. Tu mamy dwóch zabitych klonów,
A ja.
których zabili te droidy trzy.
Oła.
I tu Commander Fox i droid, i klon zielony miał za drzwiami. Przestań! <laughs> Sorki, ale ich zabili, ale kartofel, przepraszam was, ale kartofel właśnie, tak, Mikołaj właśnie biega z mieczami z tropianu i nawala ściany.
Mikołaj.
<laughs> Dobra, nieważne. Tu mamy klon Turbotanka. Tu mamy klona komandora zwykłego.
Dom.
Tu mamy komandora Stegmana. Tego droidka klonów, co był w kanonierce, szpiega. Dwóch, tu mamy bomb składa jednego i bomb składa drugiego, który rzuca bombę w te dwa droidy.
Dam, dam, dam.
Oddział komandora Cody'ego, gdzie jest klon z minigunem. Taki klon, którym... Niektóre klony mają takie krzaczki na broniach. Taki klon i dwa małe klony. Tu mamy Jodę.
Pipisa.
<laughs> Tak, mały, dobra, nieważne. Takiego klona, klona Gunnera. I właśnie tu klon Gunner jest w działku, jeszcze jeden. Dalej tu mamy rozwalony ścigacz z małym klonem. I tu mamy oddział komandora Rexa. Tam jest jeszcze klon, tam są dwa zwykłe klony, klon zabity, jeden klon z tym krzaczkiem, jeden klon z jetpackiem i jeden klon i komandor Rex.
To działo strategiczne celuje w ten czołg separatystów. Tu mamy parę droidów, parę zniszczonych.
Mogę coś dodać Stekmanie?
Super warte droidy. Taki pająk, taki droid, taki pojazd droidów.
Właśnie. Wpadliśmy na pomysł, że dlatego ja wpadłem przed chwilą, dosłownie, wtedy kiedy Stekman powiedział, że <laughs> Wigilia jest w kwietniu, to że dlatego Fox i jego ludzie siedzą przy bunkrze, bo obchodzą Wigilię w maju. Bo załóżmy, że ta makieta jest w maju.
Okej, dobrze. No i właśnie tu mamy, i oni właśnie celują w ten czołg. Tu mamy taki ten właśnie pojazd, który jest na pół płonie i zniszczony. Tu są zniszczone po nim droidy. Parę droidów żywych, parę dużo zniszczonych. Działo separatystów, które płonie już i wielką masakrę kartofla z droidami. Tylko dwa żyją.
Moją.
I tu właśnie to działko strzela w tego Spider Droida. Tam coś taką pustynię małą i taką małą rzeczkę, w którym jest droid na małej łódce i obok ma wiosełko. No i ta makieta to już jest tyle. Mam nadzieję, że wam się... A, tu jeszcze mamy klonów takiego... Właśnie tu mamy tu stateczek, a tu mamy takiego droidka klonu wymyślonego Kastry Kartofla. Prawa autorskie zastrzeżone. Mam nadzieję, że wam się nasza makieta podobała. Żegnam was stekman10 i kartofel 1177. Hejo!
Au, papa, tu bisiowy.